Witajcie, odkrywcy wiedzy. Dziś zabiorę Was w podróż przez tajemnice starożytnego świata, w której zastanowimy się nad jednym z najbardziej intrygujących pytań. Czy światem rządzi starożytne bóstwo? Co jeśli to, co dziś uważamy za zwykłą planetę, w rzeczywistości jest kluczem do zrozumienia jednej z najpotężniejszych tajemnic ludzkości? Co jeśli kult Saturna, bóstwa, które przez wieki miało rzekomo kontrolować nasz świat, wciąż ma ogromny wpływ na nasze życie? Czy jest to tylko mit? Czy może rzeczywiście istnieją dowody na to, że Saturn nie jest tylko planetą w Układzie Słonecznym, ale także symbolem czegoś znacznie potężniejszego? A może pod przykrywką współczesnej nauki wciąż żyje wśród nas, kierując wydarzeniami, o których nie mamy pojęcia? Jeśli chcesz poznać odpowiedzi na te pytania, zostań z nami do końca tego odcinka. Otwórzmy drzwi do świata zakazanej wiedzy. Kim był Saturn i dlaczego jest ważny? Zanim zanurzymy się w mroczne zakamarki tej historii, zacznijmy od podstaw. Saturn to jedna z najbardziej tajemniczych planet w naszym Układzie Słonecznym. To gigant gazowy, znany ze swoich charakterystycznych pierścieni. Jednak w starożytnych kulturach Saturn był czymś znacznie więcej niż tylko obiektem na niebie. W mitologii rzymskiej Saturn był bogiem czasu, urodzaju, rolnictwa, a także bóstwem chaosu i zniszczenia. Zajmował szczególne miejsce w panteonie bogów, często przedstawiany jako surowy, ale sprawiedliwy władca. Jednak w niektórych wersjach mitu Saturn symbolizował także złoty wiek, czas, w którym ludzkość żyła w pokoju, dobrobycie i bez żadnych trosk. Zastanówmy się przez chwilę, czy symbolika Saturna ma jakikolwiek wpływ na nasze życie dzisiaj? Warto przyjrzeć się jego roli w różnych tradycjach, nie tylko mitologicznych, ale także astronomicznych i astrologicznych. W astrologii Saturn jest znany jako planeta, która symbolizuje karmę, odpowiedzialność i granice. Co ciekawe, po dziś dzień przypisuje się mu wpływ na nasze życie osobiste i społeczne, co sugeruje, że może mieć on bardziej znaczący wpływ na nasze życie, niż nam się wydaje. Kult Saturna. W starożytności kult Saturna był obecny nie tylko w Rzymie. W starożytnej Grecji Saturn był utożsamiany z Kronosem, bogiem czasu, który rządził Złotym Wiekiem. To właśnie Kronos miał pożerać swoje dzieci, aby zapobiec ich przejęciu władzy, co wydaje się dość mrocznym symbolem władzy, która nie chce oddać sterów. Kiedy patrzymy na dawne cywilizacje, takie jak Egipt czy Babilon, widzimy wyraźne ślady kultu Saturna. W Egipcie bóstwo podobne do Saturna miało postać starożytnego boga o imieniu Set. Set był znany ze swojej destrukcyjnej roli, symbolizując chaos i zniszczenie, podobnie jak Saturn w niektórych mitach.
Co ciekawe, Saturn jako bóstwo nie pojawiał się tylko w kontekście religijnym. W starożytności związany był także z polityką. Rzymscy władcy, zwłaszcza cesarze, często używali symboliki Saturna, aby umocnić swoją władzę. Mówili o złotym wieku pod ich rządami, nawiązując do mitycznego okresu, w którym Saturn miał panować nad światem. Czy to możliwe, że niektórzy władcy w historii w rzeczywistości czcili Saturna jako swojego patrona, a jeśli tak, jak wpłynęło to na ich decyzje i losy świata? Saturn w kulturze masowej i tajne stowarzyszenia. Czym jest? A może raczej, kim jest Saturn w kulturze masowej i jak ma się do współczesnego świata? Okazuje się, że symbolika Saturna nie zniknęła. Wręcz przeciwnie, wciąż jest obecna w tajnych stowarzyszeniach, okultyzmie, a nawet w niektórych ideologiach, które rzekomo rządzą światem. Jednym z najciekawszych przykładów jest popularność Saturna w masonerii i innych tajnych organizacjach. Okazuje się, że niektóre z tych organizacji przypisują Saturnowi kluczową rolę jako strażnik tajemnic, które mają być ujawnione tylko wybranym. Saturn w tym kontekście symbolizuje nie tylko zniszczenie, ale także wprowadzenie w nowe, głębsze zrozumienie rzeczywistości. Warto zastanowić się, czy te tajne stowarzyszenia nie wykorzystują symboliki Saturna, by wprowadzać zmiany w społeczeństwie. Zmiany, które są głęboko zakorzenione w rytuałach i wierzeniach sprzed tysiącleci. Związki z współczesną polityką i społeczeństwem, rozszerzenie. Przejdźmy teraz do jeszcze bardziej zaskakujących powiązań. Czy Saturn, czy raczej to, co on symbolizuje, ma wpływ na naszą współczesną politykę i społeczeństwo? Zastanówmy się, jak bogowie z mitologii, w tym Saturn, mogli przetrwać tysiące lat w kulturze ludzkiej. Wydaje się, że nie tylko na poziomie religijnym, ale także społecznym i politycznym. Gdy spojrzymy na symbole władzy, które rządzą światem, od logo największych korporacji po narodowe flagi, dostrzegamy niejednokrotnie obrazy, które mają starożytną symbolikę. Nawet współczesne struktury władzy, jak banki centralne, często budowane są wokół symboliki związanej z Saturnem. Zastanówmy się przez chwilę. Dlaczego tak wiele rządów, organizacji i elit politycznych na całym świecie ma w swoich symbolach elementy, które mogą wskazywać na starożytny kult? Jeden z najbardziej widocznych przykładów to tak zwane oko Horusa, które występuje nie tylko w symbolice Egiptu, ale także w korporacjach i instytucjach finansowych. To samo oko pojawia się także na amerykańskim Great Seal, pieczęci Stanów Zjednoczonych, która znajduje się na dolarze amerykańskim. Skoro Saturn był uznawany za boga związany z czasem i porządkiem, może to symbolizować kontrolowanie nie tylko ludzi, ale także czasu. W historii widać, jak władcy wykorzystywali kontrolowanie rytmów życia, począwszy od kalendarzy, po systemy monetarne i gospodarcze. Ciekawe jest również, że Saturn, bóg zniszczenia, rzekomo pożerał swoje dzieci, zapobiegając w ten sposób zmianom władzy.
Dziś w polityce również widzimy tendencję do utrzymywania starych struktur władzy, stawiając opór reformom i nowym ideom. Co więcej, Saturn był również związany z rolnictwem i obfitością. Współczesny system finansowy, który polega na pełnej kontroli zasobów w gospodarce i cyklach ekonomicznych, również mógłby być metaforycznie związany z tą ideą. Co ciekawe, wielu ludzi zaczęło zauważać, że współczesny kapitalizm z jego cyklicznymi kryzysami przypomina kosmiczny cykl saturnowy, czas prosperity przeplata się z okresami kryzysów i zniszczeń. Zatem pytanie brzmi, czy to możliwe, że dzisiejsze systemy finansowe i polityczne mają swoje korzenie w starożytnym kulcie, który nie tylko czcił Saturna, ale także czerpał z jego symboliki w sprawowaniu władzy? Co mówią teorie spiskowe, rozszerzenie? Jeśli zanurzymy się głębiej w teorie spiskowe, pojawia się szokująca myśl, czy istnieje współczesny kult Saturna, który celowo działa za kulisami, by kontrolować świat? Teorie spiskowe, które dotyczą wpływu tajemnych organizacji na życie społeczne, często wskazują na obecność symboli związanych z Saturnem w różnych instytucjach. Jednym z przykładów jest masoneria, w której, jak twierdzą niektórzy badacze, Saturn i jego atrybuty, takie jak czas, granice, struktura, mają ogromne znaczenie. Niezależnie od tego, czy wierzymy w teorię o globalnym rządzie, czy nie, jedno jest pewne: symbole Saturna są wciąż obecne w rzekomo tajnych rytuałach. Zauważmy, że teorie spiskowe, które sugerują kontrolę przez elity, często wskazują na fakt, że manipulowanie czasem i przestrzenią symbolizowanymi przez Saturna jest kluczem do utrzymania władzy. Czas, jako coś, co reguluje nasze życie, może stać się narzędziem w rękach tych, którzy chcą kontrolować społeczeństwa. W tej perspektywie Saturn staje się metaforą nie tylko władzy, ale i kontroli nad czasem i przestrzenią, które są fundamentami nowoczesnych struktur społecznych. Należy również zauważyć, że Saturn w mitologii był związany z chaosem. Czy współczesne zjawiska, takie jak globalne kryzysy finansowe, wojny, epidemie czy inne wstrząsy, mogą być postrzegane jako przypomnienie o wpływie Saturna na ludzkość? Zgodnie z teoriami światowe kryzysy są wywoływane, by sprawdzić granice, kontrolować społeczeństwa i przywrócić porządek w świecie zdominowanym przez strach i chaos. Czy więc teorie spiskowe mają rację, twierdząc, że za kulisami wydarzeń świata stoją ci, którzy czczą Saturna i jego potężną moc? A może to tylko wytwór wyobraźni? Podsumowując naszą podróż przez tajemnicę kultu Saturna, dochodzimy do niezwykle fascynujących wniosków. To, co zaczyna się jako legenda o starożytnym bóstwie, rozwija się w coś, co może mieć głęboki wpływ na współczesny świat. Saturn, symbol czasu, granic, zniszczenia, ale i obfitości, okazuje się być nie tylko bóstwem z mitologii, ale także symbolem, który wciąż oddziałuje na nasze życie.
Widzimy, jak jego wpływ przejawia się w kulturach, religiach, a nawet w polityce i gospodarce. Co więcej, pytanie, które zostaje w naszych umysłach, to czy ta starożytna energia wciąż jest obecna w dzisiejszym świecie? Kult Saturna mógłby nie być tylko reliktem przeszłości, ale aktywnym, skrytym elementem współczesnych struktur władzy. Zatem, jak to się dzieje, że tak wiele symboli związanych z tym bóstwem wciąż funkcjonuje w naszej rzeczywistości? Czy powinniśmy traktować to jako zbieg okoliczności, czy może coś znacznie bardziej znaczącego? Pamiętajcie, że historia nie kończy się na tym, co widzimy. Wciąż pozostaje mnóstwo sekretów, które czekają na odkrycie. Subskrybujcie nasz kanał Odkrywcy Wiedzy i włączcie powiadomienia, aby być na bieżąco z kolejnymi odkryciami. Kto wie, jakie tajemnice czekają na nas w przyszłości. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku.